Witam wszystkich dzisiaj. Godzinę temu wyszedłem z pracy, także postanowiliśmy się dziś wybrać nad Wartę. Mam nadzieję, że dzisiaj coś weźmie, bo ta pogoda jest bardzo obiecująca. Chciałbym złowić okonia, bo to jeszcze czas na te okonie. Oczywiście marzy mi się kleń. Jakby wjechał dzisiaj kleń, to byłoby fajnie. Zakładam GoPro. Jak zakładam GoPro, no to jest znak, że coś się będzie działo. Takie mam przeczucia, że dzisiaj się będzie coś na pewno działo. Jesteśmy w miejscowości Nowa Wieś. Auto zostawiliśmy sobie koło takiej przeprawy promowej. Dobra. Zakładamy GoPro. Mamy mało czasu dzisiaj, żeby tą rybkę złowić, ale jesteśmy o dobrej porze, bo no postaramy się tutaj być do wieczora, także zawsze ważne jest to, że przynajmniej z mojego doświadczenia, że albo nad ranem łowiłem ryby, albo wieczorem, ale reguły nie ma. Wszystko zależy od ich kaprysów. Pierwszą rzeczą, co musimy zrobić, wypisać rejestr. Ostatnio tam, gdzie byłem, na Koninie, tam nie ma rejestru. No a tu jest, także muszę wypisać ten rejestr. Który dzisiaj mamy?
13.
Nie, no na pewno 13? Dobra. Wpisuję 13.04. Warto. Chowamy ten rejestr. Mamy 13 kwietnia. Do sezonu wędkarskiego można już, do tego spinningowego sezonu majowego można dni odliczać. Ja dzisiaj będę łowił też na bardzo lekko, na lekkie zestawy. Będę do 5 gramów, do 5 centymetrów będę łowił, choćby z tego tytułu, żeby po prostu było widać, że to jest małe i że jestem tu za okoniem, a nie za szczupakiem czy za boleniem. No dobra, ruszamy. Widzieliśmy parę samochodów, wędkarze są nad wodą, no to o czym świadczy, że coś już się zaczyna dziać w tej wodzie. Ciekawe, jaki poziom jest, jestem sam ciekaw, bo nie sprawdzałem tego nigdzie. A zaraz naświetlimy tą sprawę. Ktoś się tam zapyta, dlaczego jesteśmy nad Wartą. No po prostu do Warty mam najbliżej, ale Warta ma 800 km, troszeczkę ponad 800 km, także jest długa, no jest co pokazywać. Tu widzę pierwszą główkę. Zobaczmy, co tu się wydarzy.
O, dzielsko. Kurde, no chciałbym już okonia złowić. Mógłby się w końcu okoń jakiś skusić. Marzy mi się teraz złowić klenia tak naprawdę. Ale do klenia chyba powinniśmy być dużo ciszej. A my już tutaj dość dużo hałasu narobiliśmy na tej główce. Myślę, że to już jest taka pora kolacji dla ryb. Ogólnie czekam za wędką, tak? Zamówiłem wędkę przez internet. Młynek oczywiście, wszystko pod bolenia. No i w maju będę walczył z tym boleniem. Muszę w tym sezonie go złowić, naprawdę muszę tego bolenia złowić. Tą gumkę sobie teraz przełożę. O, tu mam takie coś fajne. Takie cudo dostałem od kolegi, który nad wodą poprosił mnie o główkę 5-gramową i dał mi parę takich cudaków. Nigdy na takie rzeczy nie łowiłem, ale spróbujemy, zobaczymy. No, to trochę z tym ogonem to będzie trochę dłuższe niż 5 cm, ale w Poznaniu nie ma tego przepisu, także robimy wszystko zgodnie z regulaminem. Jakoś nie mam przekonania do tej gumy, nigdy na takie rzeczy nie łowiłem, ale dajmy jej szansę. Nawet nie wiem, jak to się nazywa. O, coś to wystraszyło. Widzę. No dobra, ja to zdejmuję. Spróbujemy innym razem sobie na tą gumkę gdzieś tam poszukać ryby. Jak maj wybije, będę starał się na woblery łowić. Ta główka to jest chyba siódemka. Dobra. A na razie się nic nie dzieje. O kurczę. Coś strzeliło nam. Coś jednak ściągnęło. Jeszcze raz. W to samo miejsce. A ryba już jest gdzie indziej. Ale było coś, szarpnęło na pewno.
No i jak widać, nad wodą zawsze się coś dzieje. Wydaje mi się, że od teraz mamy największe szanse, żeby coś złowić, bo słońce za chwilę będzie zachodzić. No i wiem z doświadczenia, że jak słońce zachodzi, zawsze coś się dzieje. O, zobaczcie. Bóbr zdechły. Ciekawe, co mu się stało. A lepiej na żywego patrzeć niż na martwego. Ale zobaczcie, bóbr ma taką jedną cechę, że zawsze ma zęby, zawsze będzie miał takie pod pomarańcz podchodzące. I one cały czas rosną. Ciekawe, co mu się stało. Czy człowiek mu nie pomógł w tym? Szkoda bobra. Ale tam coś siedzi. Pod wieczór się dopiero zaczynają dziać cyrki. Jeszcze raz. O! Ale coś się działo dzisiaj, no co no. Trochę chłodno się zrobiło, tak się lekko ubrałem. Także idziemy w stronę auta. Wiadomo, przedwiośnie, ale to się zmieni. Niebawem.